Siemanko, z tej strony Cedi i witam was w kolejnym odcinku z serii Kwadratowa Masakra. A dzisiaj pokażę wam, jak wstąpiłam do Imperium Brytyjskiego. Tak, bo na serwerze powstało Imperium. Zatem koniecznie zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, no i oglądajcie odcinek do końca i napiszcie w komentarzu Imperium, to przypnę wam serduszko. A teraz zapraszam was do oglądania. O hej, ale fajnie wyglądasz.
Dzień dobry.
Masz nowego skina?
Tak, oczywiście.
Super.
Czy ma pani chwilę, żeby porozmawiać o wielkości Imperium Brytyjskiego i o pozytywnych aspektach kolonializmu na świecie?
<laughs> No jasne, <laughs> mam chwilę, zapraszam. Może ugoszczę u siebie w domu.
Czemu tu leży marchewka?
<laughs> No bo to jest... Ktoś tutaj nie skończył obiadu robić, wiesz? Ktoś kroił marchewkę i nie skończył. Nie wiem kto, nie ja.
Czemu masz złotą zbroję?
Mam złotą zbroję dlatego, bo nie byłam kopać jeszcze diaksów <laughs> i śpieszyłam się i musiałam coś na siebie założyć, no.
To ja mam dla ciebie propozycję.
Tak?
Aktualnie, jako że Imperium dopiero się sprowadziło na tą wyspę, przyłączysz się do Imperium, a my ci damy uposażenie.
To jest fajna propozycja. A co dla Imperium będę musiała robić? Bo to nie ma nic za darmo.
Pracować ku chwale Imperium.
Pracować? A jak na przykład? Bo wiem, że nie ma nic...
No na przykład wiem, że bardzo lubisz pracować na farmie ze zwierzątkami.
Mhm. No w sumie dobra, okej.
Możesz się schronić przed HTW, jakimiś tam innymi bezeceństwami.
Aha, no rozumiem.
Oczywiście u nas w naszej fortecy, która aktualnie powstaje.
A, piratami pewnie.
Tak, no słyszałam, że tutaj grasują piraci, no.
Hatfu na nich, równo tam.
<laughs> No tak to wygląda
No.
No.
sytuacja. Nie no, w sumie zgadzam się, jasne, czemu by nie? Bardzo fajna propozycja.
To proszę, to jeżeli się pani zgadza, to proszę bardzo, proszę sobie zawiesić taki banerek w widocznym miejscu, żeby była jasność, że jest pani częścią Imperium.
Gdzie, o, może tutaj jest miejsce. A ten guziczek usunę. O. Spoko?
Pięknie to.
Pięknie.
Po prostu staję dęba i salutuję, śpiewając Rule Britannia.
Oj. <laughs> Może zapraszam na drinka w ogóle. Nie, tutaj jest bar.
A bardzo chętnie. Ja już po służbie, także spokojnie.
Aha, a to dobrze. Proszę zobaczyć tutaj, o. Co by pan chciał? Coś mocniejszego, czy raczej takiego delikatnego?
It's 5 o'clock tea time.
Aha. No tego nie mam.
Herbatkę.
Aha, herbatkę. Dobra. <laughs> No niestety herbatki nie mam, ale mam coś mocnego.
Cóż to jest?
I mam tutaj miód pitny. Bardzo. Oj.
Ojoj, ojoj, ojoj.
No to mocne jest. Kopię, kopię!
Uuu, ła. Uuu.
<laughs> Na razie są darmowe.
My już mamy bar kolonialny, także jest świetnie.
Tak? A mogę zobaczyć? Jeszcze tutaj?
No właśnie tutaj.
A, no to, a to świetnie. Myślałam, że macie swój własny, żeby było smutno mi, wiesz.
Żołnierze Imperium będą mogli przychodzić sobie na herbatkę i tą dziwną rzecz, którą mi pani dała.
Tak.
Zbudujemy kozogłowy na przykład.
No. Kozogłowy? Co to?
Tak, to jest takie coś, to jest takie drewno z drutem kolczastym wrzucane na dno rzeki, żeby konie nie mogły przejść.
<laughs> No. Ja cię, ej, to jest, ej, tutaj się chyba jakaś wojna szykuje. Oj, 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 no.
Nie, to są po prostu zabezpieczenia zwyczajne.
Mhm, rozumiem. No dobrze, dobrze. Nie, no jasne, mam flagę, no i jestem w waszej tutaj drużynie. Zresztą jesteśmy sąsiadami, więc po sąsiedzku.
Oczywiście.
I'm back, that's right.
No i Rak, też chcesz dołączyć do Imperium Brytyjskiego?
Do Imperium Brytyjskiego. Myślę, że tak, bo piraci się za bardzo, że tak powiem, tutaj panoszą. Trzeba ich zmiażdżyć, tak mi się wydaje.
Mhm.
Nie wiem, co o tym sądzicie, ale chętnie.
No, tak jest.
A gdzie cię znajdę?
Co się stało? Czemu brzmisz jak osioł, Nojracht?
Halo?
Czekaj, moment. Przepraszam, chłop mi tysiaka wysłał.
A, no to spokojnie.
I to znaczy 800 i jestem po prostu... Nogi mi się trzęsą,
No to ku chwale imperium i lecimy.
bo chłop kartą płatniczą, nie PayPalem, więc...
A,
Ty, jak my jesteśmy imperium, to kto jest królem teraz w tej chwili? Bo musimy...
królową.
Królową.
Znaczy, król i królowa są w Anglii, więc my ich nie spotkamy raczej, bo oni są tam za oceanem, prawda?
Królową, no tak. Aha. Smutno trochę.
No nie, no, my mamy tutaj nieść ich słowo.
Myślałam, że my sobie wybierzemy króla, jak już będziemy mieć. <laughs> O, tak! Jak... No, teraz na pewno każdy wie, że to jest imperium.
Tak, teraz każdy wie, że to jest imperium. Ja muszę na tym zamku powiesić brytyjską flagę.
Mega ładnie.
Dobrze, ja czekam w domku, ja już jestem ogarnięty.
No już płyniemy.
Dobrze, zapraszam.
Rule Britannia, Britannia rule the waves.
Dobra, już słychać.
Chcę zaproponować panu, panie Nojracht, dołączenie w szeregi Imperium Brytyjskiego.
Mhm.
Aktualnie powstaje forteca i szukamy popleczników, którzy wesprą naszą sprawę kolonizacji w imię króla i królowej. All hail the king, all hail the queen.
Ładnie mówiąc, rozpiep bandytów!
To też jest uwzględnione w planach Imperium pozbycie się wszelkich niecnych jegomości na tutejszych terenach, żeby handel i protekcja brytyjska mogła kwitnąć w najlepsze.
Tak? Mhm. Rozumiem. Czyli musimy zbudować flotę, która, przepraszam za użycie takiego słowa, no kolokwializm i łacina, że tak powiem podwórkowa, ale ich statki, tak?
Rodowity Brytyjczyk powiedziałby, że należy zanihilować ich istnienie poprzez jasne zadeklarowanie ich egzystencji, powiedzenia nie, ale może być.
Rozumiem. Zróbmy to. Rozwalamy ich równo, panie Juniorski i pani Cedi. Rozwalamy, dobrze. Będę potrzebować pomocy z wełną, żeby zrobić taki sztandar, ale na naszym, ojeju, bukszprycie, dokładnie.
Statku? O!
Bukszprycie.
To może...
Galeonie.
Jeśli chodzi o wełnę, to mogę coś pomóc, bo mam troszkę wełny także w zapasie, więc możemy się dogadać.
Dobrze. To potrzebujemy tak, ku chwale Brytanii i potrzebujemy drewna.
No i ku chwale królowej. <laughs> Tak.
Damy radę.
Czemu mi muzyka nie działa? A to może, a momencik.
Jaka muzyka? Lady Cedi, słyszysz cokolwiek?
Nie, chyba w głowie coś, nie wiem. Wiesz, czasami mieć dobrze szaleńca u siebie w szeregach, bo wiesz, oni no.
Oczywiście, że tak.
Tak, tak.
Imperium, no wie pani, imperium rozciąga się na całej kuli ziemskiej.
No.
Mamy bardzo różne osoby w naszych szeregach.
No i dobrze, wiesz, pozbędziemy się takich nieproszonych gości, różnych bandytów. Ale przydałoby się jeszcze kogoś tutaj do nas, jakąś drużynę
Tak.
No
sformułować,
Oczywiście,
ja
więcej osób, tak.
oczywiście.
myślę, że to zwerbujemy jak najbardziej.
Ta wyspa należy już do królowej. All hail the queen.
Uwaga!
Uwaga! <laughs> Oj!
Ała, proszę mnie nie
Nie na mnie jest.
Przepraszam!
bić! No jak to?
<laughs>
Jeszcze podpracujemy nad tym teamworkiem. Jeszcze
O,
Tak, tak.
podpracujemy troszeczkę.
tak, dobrze.
Trzeba zbudować więcej statków i myślę, że rozegramy jakąś potyczkę z piratami.
O, to jest dobre.
Oj.
W swoim czasie na pewno.
O, jak...
Salut, kapitan.
On będzie tutaj dowodził, to znaczy to będzie Bosman, tak, tak.
Salut.
Ale proszę, przepłyńmy się tak Wpław, bo to blisko zacumowana.
No.
Każdy Brytyjczyk potrafi pływać. Myślę jeszcze nad panem Kubą oczywiście, który mieszka z
A, tak,
Tak.
panią Celisławą
tak.
Mamiczko też, może?
Pani Mamiko.
ale niestety mam wrażenie, że Lady Mamiko tutaj bardziej z Lady, można nazwać ją piracką dziewką.
No. Właśnie ja wam powiem, że jest na odwrót, wręcz ona ma na pieńku, tak samo jak ja z
Mhm.
Ma na pieńku.
piratami, bo już parę razy były takie sytuacje, że no przechodziliśmy sobie, po prostu wykonywaliśmy te takie zadania różne i byłyśmy zabijane bez żadnej przyczyny, tak było.
O nie.
Tak, więc raczej <laughs> no, raczej na
Niewiasty zabijać. I to jeszcze
To w takim
pieńku.
bezbronny na wyspy jednej.
razie tak. Jeszcze musimy się tylko zgłosić do kompanii handlowej o czy będą w stanie nam dostarczyć muszkiety.
Aj.
No bo Rule Britannia, Britannia rule the waves.
O nie, strzelają do mnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hejka.
Good morning, Lady Neressia.
Dzień dobry.
Przepraszam, mój kolega ma problem z mówieniem. Ja przetłumaczę.
<laughs>
You can talk.
Do you have some time to talk about the positive aspects of the colonization of the world, Lady Neressia?
Tak, tak. Dobry wieczór. Mhm. Talk more, talk more.
Dobry.
Pirates! Tfu!
Tak, kolega ma złe wspomnienia z piratami.
Ale wy macie jakąś marynarkę wojenną?
Dokładnie.
Wy macie jakieś statki?
Tak, właśnie budujemy.
W takim razie możemy uważać panią za naszą sojuszniczkę i część wielkiego imperium Great Britain.
Tak.
W takim razie prosiłbym o powieszenie tej flagi w widocznym miejscu, żebyśmy wiedzieli, że mieszkańcy tej części wysp są naszymi sojusznikami, są naszymi allies.
Thank you bardzo.
O, appreciate you, man.
Teraz zapraszamy na herbatkę do
Thanks for that shit, man. O.
Tak, tak, zapraszamy.
Lady Cedi.
Na
Zapraszamy na herbatkę
O.
drinka bardziej, ale okej.
zapoznawczą.
Nie, nie, ja tylko herbatkę, bo wiesz, ja później muszę łodzią wrócić do domu, to...
<laughs> Herbatka też. Aha.
Herbatkę z prądem. <laughs>
Okej. A gdzie mamy łodzie jakieś? Tam chyba.
Z drugiej strony.
Dobrze.
Jeszcze nawet drinka nie było. Już takie. <laughs>
To będzie ciekawy dzień.
Zapraszam, zapraszam. O, akurat 3 miejsca. Świetnie.
O.
Dobrze.
Zapraszam panią, proszę bardzo.
A dziękuję, dziękuję.
Zapraszam. Proszę sobie usiąść.
O, appreciate you, man. So cedi, give me some shit, man. I would like to eat some shit.
Okej. Proszę, nie no, mamy tylko mocne rzeczy, ale o!
Only good stuff. Yeah?
Tak.
O.
Herbatę trzeba sprowadzić chyba, wiesz?
Czemu mam dwie butelki złoty napój?
Oj, sweet honey, honey.
Dobra. Ku chwale królowej. Ciup.
All hail the queen!
O, hail the queen.
Ale ja nie mam.
Jak to nie masz?
No nie mam, no, kradli, no.
Jezus, proszę. A te mocniejsze macie też, czy nie macie?
O.
Nie mam.
Już mam.
Ja się napiję.
Czekaj, muszę trochę pobiegać, żeby...
O, rozumiem.
<laughs>
Tutaj jeszcze jeden jest, proszę.
Rozchodzić, rozumiem.
A ty masz? Masz? Proszę.
Póki jeszcze się da prosto, to wiesz, to muszę trochę poćwiczyć.
Tak.
Uwaga, trzeba porozmawiać o tym, że bo trzeba wybudować flotę. O, shit!
Mocno kopię, co?
Ale siekło, ty!
Dobrze. <laughs>
Stara, <laughs> jak to siekło!
Tak.
O, ty, bo
Czekaj, czekaj, połóż się gdzieś, bo normalnie jak...
na krzesło nie mogę.
Mocny trunek,
Mocny, o
O,
mocne.
Jezus.
nawet na nie mogę siąść, tak mnie podrywało. O, mocno, dobra.
Sponiewierało jak...
No.
Oj, ale będzie na kibelku cisnęło.
No, oj tak,
Oj, coś się
O!
o.
O, that shit.
Teraz możemy rozmawiać, teraz możemy knuć plany, nie?
Oj, no ja nie wiem, czy teraz jestem w stanie
Tak.
No. <laughs>
rozmawiać, wiesz? <laughs>
Oj, aj, aj.
Czekaj, zagrychę jakąś wezmę.
A, no tak, nie ma żadnych przekąsek.
Aha. Proszę, zwracam. Dobrze, trzeba porozmawiać o statkach. Ja buduję jeden, albo i dwa. A kto buduje kolejne flotę brytyjską?
Aktualnie powstaje też forteca, także no ja jestem niestety zajęty projektem fortecy.
Mhm.
Pani Neressia jest, Lady Neressia jest chyba zajęta projektem fortu głównego.
Mhm.
Tak to by wyglądało w sumie.
Tak.
Jeżeli oczywiście Lady Neressia się zgodzi, żeby uznać tę jej wspaniałą fortecę za fort główny Imperium Brytyjskiego na tych ziemiach.
Ależ jak najbardziej.
A pani
A ja?
Och.
Lady Cedi jest zajęta aktualnie będzie dostarczaniem panu Nojrachtowi produktów na
Wełny.
Oj, długo
Flotę.
żagle.
trzyma.
Trzyma, nie?
Oj.
Trzyma, trzyma
Ło!
Długo ten
długo, tak, oj trzyma.
No.
shit trzyma. Oj, długo, długo.
No.
Mhm.
Żeby piraci nie mogli się dostać.
O. Trzeba będzie wybudować jeden fort.
O, to mi się podoba, to mi się podoba.
Jeden fort trzeba będzie taki wybudować.
Dbanie o wzajemne interesy.
Tak, tak.
Imperium troszczy się o swoich obywateli.
To mi się bardzo podoba.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Moi
Tak.
Tutaj oczywiście po bokach będą wisiały pirackie łby.
drodzy,
O!
o,
<laughs> Super, super.
O, jestem za! <laughs> Na pohybel z nimi.
<laughs>
Może powinniśmy mieć jakąś własną, jakąś salę obrad, może.
No myślę, że na pewno. Panie
na statku.
No.
Nojracht, gdzie pan jest?
No bo powiem szczerze, że u nas tutaj piraci często, często przychodzą.
Dobrze.
<laughs> No.
<laughs> Oj, oj, oj.
Trzeba się im postawić i ich klepać równo.
A jakieś inne surowce są potrzebne? Nie wiem, jakieś diamenty, żelazo, złoto.
Znaczy właśnie kopię ogromne podziemia, więc trochę udało mi się nazbierać.
A i potrzebujemy jabłek.
Mhm.
B, A, shit, dokładnie.
To czekaj, to tam będzie sala obrad na statku?
A możemy zrobić.
Możemy zrobić na sali statku, możemy zrobić w forcie, możemy zrobić w fortecy.
W sumie. No.
To znaczy ja chcę wybudować 3 statki.
Ale to ładnie
3.
Taką flotę taką dużą.
wygląda. Ty to budujesz z jakiegoś
Oj, oj.
Siadaj, siadaj.
poradnika, czy tak sama po prostu?
A czekaj, o.
Zablokowałam się. Nie, po prostu stawiam klocki.
Po prostu stawia
Pięknie to wygląda, naprawdę.
Oj,
No.
A nie
kloca, no i
dziękuję.
myślałaś, żeby dodać jakieś inne kolory, żeby to było takie...
tyle.
Tak, tylko nie miałam innych kolorów, także na razie stanęło na tym, ale spoko, będą jeszcze detale.
A,
Co?
Podtapia się ten twój statek.
No, właśnie też to zauważyliśmy <laughs>
Nie no, ale...
<laughs> Wiaderka w dłoń!
wcześniej.
<laughs>
Proszę za mną tutaj, proszę.
O nie, to Titanic już!
On wodowanie miał, ale utrzymuje się.
Dawajcie jakąś tratwę. Albo tutaj będziemy zamykać piratów pod spodem, niech się topią.
niech się topią łachudry.
Nie? <laughs>